Sobie, no już wcześniej grałem w Hunta, to położyłem po prostu randomowo
Mhm.
O shit!
w krzakach pułapkę i tam później, później w rozgrywce dostałem informację, że kurwa ktoś dostał tą pułapką.
Ja pierdolę.
Nagle dostałem właśnie powiadomienie takie jak w Call of Duty, nie? Że ten...
No, no, marker.
Tak, tak.
A tam się strzelają, ale dalej są. Ja wezmę coś na mele, bo nie mam żadnej broni na mele.
No akurat to mam chujowo.
Ja mam dużo topory do rzucania.
Kurwa. Tak, tak dziurawe, że nawet jednym nie trafię.
Dobra, zajebiście, zaczęło kurwa lać. Fajnie, że jest dynamiczna pogoda.
No tak, bo to jest coś nowego w tej aktualizacji dali, że jest dynamiczna.
Czekaj, tylko. Wydawało mi się, że stąd słyszałem bieganie.
No może być, bo jednak strzelali stamtąd.